Siemaneczko, ziomeczki, witam was bardzo serdecznie. Symulator Straży Pożarnej. Nie, no dobra, jaja se robię, niestety. Siemaneczko, ziomeczki. Witam was bardzo serdecznie. W drugim odcinku Slender The Arrival. Mm. Jak widzicie, jest tutaj lampka. Ze względu na to, że nie ma co przesadzać. Także ziomeczki, mam nadzieję, że wam się spodoba ten ostatni odcinek, bo coś czuję, że więcej w tą grę nie będę grał. Przykro mi, mam nadzieję, że mnie zrozumiecie. Niech ktoś sobie spróbuje w to zagrać. Zobaczymy, jak zareagujecie. To jest drugi odcinek, na tym tutaj można powiedzieć, że skończyliśmy. Będziemy sobie kontynuowali, ale to wszystko wyjdzie w praniu. Jest kartka. Mamy pierwszą kartkę. Ja od razu mówię, słuchawki mam tak na fulla. Ja was uprzedzam. To jest przegięcie. Żebym ja w takie gry grał. Nie. Co ja tu mam wejść? Tak? On tu gdzieś będzie. A! Widzieliście to? On tam jest! Chodu! Idziemy stąd. On tam gdzieś jest. Tam gdzieś. Tam, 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 tam. Wchodzimy tam? Tu gdzie jest. Ja tam nie idę. E -e. No dobra, idę. Nie, ziomeczki, idziemy dalej. Z tego co pamiętam, tam żadnej kartki nigdy nie było. Uff.
Jeszcze mi powiedzcie, że on sobie już wyszedł drugą stroną. Idzie za nami. To już będzie całkiem super. Spokojnie. Wszystko jest okej. Dlaczego ja to robię? Boże! A! Ło! Ło! Nie w tą stronę. Ło! Spokojnie, już go tam nie ma, już go tam nie ma, uciekamy. Ziomeczki, zabiję was. Wiktora, ciebie przede wszystkim. Ło! Nie! A! Slender! Slender! On tam był. On tam był. Tam był. Tam był. I tam wlazł. Widzieliście Slendera? To wam gratuluję. Gdzie ja idę? Dobra, tam się coś świeci. Ziomeczki, dlaczego ja? Jest kartka? Idziemy dalej. Trzecia kartka, coś. Napięcie rośnie. A mi już normalnie uszy rozpieprza. A! Z powrotem. Ło! Gdzie on był? Idziemy? Już go nie ma?
A! Jest! Ziomeczki! Dlaczego? On tam jest, no. I po co tu stoisz, gnojku jeden? Po jakiego? Do mapy mnie nie dopuszcza. Naprawdę, nie. To jest przegięcie. Może już se poszedł. Podejście trzecie. To trzy razy sztuka. Teraz już idę. Najwyżej mnie zabije. Jak mnie Slender zabije, to koniec gry. Od razu was uprzedzam, to jest ostatni odcinek Slendera. Idziemy tam, w dupie go mam. Niech spieprza dziad. Idzie, idzie, idzie. A! O Jezus. Nie. Gdzieś tam był. Jezus! Gdzie? A! Tam jest! Ziomeczki! Tu nic nie ma! Jezus, gdzie on jest? Wiktoria cię zabije. Gram z tym światem tylko dlatego, żebyście widzieli, jak drę ryja. Nie, wracamy z powrotem tam. Tam się coś gdzieś świeciło. Idziemy skrótem. Dlaczego to mi to robi?
A, jest! Tam jest! Idzie do nas, idzie do nas, idzie do nas! Chodu! Zostaw nas, ty gnojuchu! Pilnuję tego samochodu, no! Idziemy. Nie! A! Nie! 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 Fuck that shit! Game over! Rozumiecie to? Game over! Koniec gry! To jest popieprzone. Nie gram w to więc, rozumiecie? Nie gram w to więcej. Dziękuję wam, ziomeczki, za ten odcinek. Pozdrowionka dla was. Do zobaczenia. Minecraft. Dam wam jeszcze parę propozycji gier, ale Slender odpada. Dziękuję wam. Jest około dwudziestej trzeciej. To jest dzięki temu Wiktorowi, który tam komentuje i tak dalej. Ale jest odcinek, jest. Dziękuję bardzo. Pozdrowionka, ziomeczki. Na razie, cześć!